Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku z Bam Bambry z Sokola. W tym odcinku będzie wożenie gnojowicy, oczywiście z moim sąsiadem.
Cześć, witam.
Sąsiad swoim zetorkiem jeździ, ja mam ciągnik na testy z beczką.
No. Ja ci powiem, że zostaw Prima Sort, nie? Piękna i bestia. Moja jest piękna, twoja jest bestia.
No.
Ile on jedzie na godzinę?
No. pięćdziesiąt trzy.
O matko. Ile ma pojemności ta beczka?
osiemnaście i pół.
Matko boska, to ja mam osiem i pół. Nie, to nawet nie, osiem równe. Za ile John Deere ma klucza?
sto, chyba sto dwa, sto sześćdziesiąt czy sto osiemdziesiąt, coś takiego miał. Czy, czy nie dwieście?
No jeden, tak dojeżdża.
Nie wiem, nie pamiętam teraz, ale coś koło tego, coś koło dwustu ma. Tak chyba sto osiemdziesiąt.
Wiesz, to ja ci mogę, aby klasem będę woził.
Ty, ty jeszcze tego klasa masz?
A nie. To, sieję obok ciebie. Ja zamiast wywiadam to na te pole, to już będę wracał. Ale przynajmniej nie muszę, nie, do, do mnie nie idzie spokojnie. A tylko ja taką beczkę, sąsiad też taką wielką ma, Chryste, panie. Widzisz, sąsiad jeszcze jakieś ciągnik miał na testy, bo miał z Maseja.
Będzie... Nie ma na Holland i John, to jest ostatni.
Aha. No to mnie jeszcze dwa będą. W kolejnym odcinku, ale nie wiem, kiedy będzie ten odcinek. Bo u mnie jest przerwa na kanale.
No z, z New Hollanda ja mam wstawkę nagraną. I z M F-a też wstawkę nagraną. No akurat woziłem tak po orce, ale tak się akurat złożyło.
Kurde, dziwnie tak się gra po sprzętach brzozówki, przyjść na taką serię.
Czekaj, w ogóle zobacz, yy, zobaczę, czy ja dobrze w ogóle pojechał, bo to jest ta mapa tak chodzi i ci ułożona. A jo, dobrze.
No widzę, że mój Zetor z boku stoi. Ja pier... Dobra. Jeszcze kiedy ten odcinek wrzucisz?
W sobotę. Najpewniej.
Matko, to ja jeszcze muszę trochę czekać na twój odcinek. Gdzie ty to wywalasz tam na tam.
No bo...
Ślepałem, jak zwykle. Matko, to ani kolonii, ani tego. Chryste Panie, to ja muszę czekać.
Bo, bo ja nie wiem, czy ja jutro będę, wiesz?
To ewidentnie.
Może... Może mi się jutro uda.
Bo teraz tak się ułożyło, że dwa odcinki są do Oskara. Mam jechać za tobą, czy gdzie mam jechać?
Obojętnie. Ja też coś czuję, że to mi tak...
Coś już ta beczka mi wystarczy na długo. O, tak chyba.
No.
Bo ja tak jadę, jadę, a... O, no. <laughs> No be... A może by dwoma beczkami to bym orypał, myślałem, że to pole większe.
No, dzięki, sąsiad.
Przynajmniej przypalić to.
Cześć.
Jak, jak, przy, jak rozlejesz tą beczkę, to możesz jechać tutaj do siebie, dam radę.
No, no dzięki, super, jeszcze nie zmieniaj się.
No, myślałem, że więcej tu pójdzie.
Podwójną dawkę mogłeś.
No, już będę jechał jeszcze raz, a to później jak za siebie.
Ile ona przynajmniej, ile, no jak ona szeroko już wyrzuci?
Nie wiem, chyba, chyba czternaście.
Łe, to tylko cztery metry więcej od mojej. Tylko że ja nawet do końca nie dojadę. Ja nie dojadę.
Już ci mówię, ile pojedzie. Yy, nie tu.
Panie, jak ty to jeździsz na tym G P S-ie?
O, bez G P S-a jadę.
No ja nie wiem. To ja nawet Zetorku używam.
Yy, czternaście kropka osiem.
No. No tak, nie za dużo.
I coś... Aż ten John Deere nie chciał musi... Coś nie chciał ruszyć i do tyłu.
Widzisz? No to gówno, gówno sprzątanie.
No już dali, to dali na testy, no. Wiesz.
Teraz przyjdę po klasę, to klasę będziemy ciągnąć.
A jak nie, to za chwilę Waltra podepnę.
O. To ja jeszcze sąsiad nie jestem potrzebny?
Nie.
Co ty będziesz robił na dalszej części odcinka?
No właśnie się zastanawiam. <laughs>
Bo jak ty jesteś dobry, to ja nie mam pytań.
No bo ja myślałem, że, że, że to rozwiązanie go jest dłużej potrwa.
No, dużo zajęła mi tu jazda niż by.
Chudy, co zrobię jakiegoś screena.
Sąsiad nie padł do tyłu.
No już nie patrzę.
I nie padł już w ogóle. To dam. Już możesz patrzeć.
Dobra. Zaraz. No nie, no i tak ja będę się jechać jeszcze raz, napełnić go.
Hit, jedną beczkę wiozę.
<laughs> Ja myślałem, że tu więcej.
Przepraszam.
Ja, ja serio myślałem, że tu więcej pójdzie, bo takie dość duże pole.
Nie zakończyć się kukurydzy.
Mam na następny sezon szansa nowe siewnik do kukurydzy na testy. Może go kupię wtedy.
Nie wiem, do mnie, do mnie przyjedzie siewnik. Nie no, no do kukurydzy, do siania.
Jaki? Matko boska, co będę za chwilę to dodają. Pierwsza seria, gdzie ja nie będę najbogatszy i będę biedny hit. Kuźwa, nie włączyłem tego dziada.
Wiesz, ja już na końcu też mam dość sporo sum, ale to co przyjedzie, to też mi dużo kasy zabierze.
Ty, tak myślę.
No.
Idziemy nagra za chwilę niemieckie gospodarstwo, bo ja nie mam nic.
Dobra, spoko.
Chyba że nagramy jeszcze jedno Sokole.
Możemy jedno, jeszcze jedno, jedno sokole nagrać.
I dwa. No ale wtedy to i tak nie wrzucę, bo muszę czekać na ciebie. Po prawie tygodniowej przerwie.
No to niemieckie gospodarstwo wtedy. Znaczy,
Chyba, co nie chce ci się dwóch odcinków nagrać?
możemy nagrać sokole, potem gospodarstwo.
No, no to nagramy najpierw Sokole, potem niemieckie gospodarstwo. Aha, ja, ja nie mam korzystać z internetu, sorry sąsiad. To już...
No właśnie, sąsiad, bo coś odczułem, jak mnie zaczęło znosić.
Ja się nie, nie pokapię. Przynajmniej muzyczkę sobie mogę włączać.
Tu na to rozwiozę se, bo tu tak trochę pos posrane trochę z tym nawiezieniem.
Jezus, zepsułem coś.
Ja mogę wywieźć.
Nie, bo sprawdzam, czy coś wyszło ciekawego na internet.
To znaczy, New Hollanda jeszcze mi nie zabrali. New Hollanda jeszcze mam na testy. Jeszcze stoi.
Nic sąsiad, tylko się cieszyć.
No M F-a mi szybko wzięli.
Na przykład w kladzie się stoi.
Ja...
Sąsiad, ty masz jakąś... Kurde. No dobra. Nic, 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 ja to się ogarnę pod odcinek. Aha, jeszcze silnika kukurydzy nie mogę oddać, bo jeszcze jeden... Dobra. Czy to jest całe pole z kukurydzy zasiane? Tak. Czyli największy kawałek kukurydzy posiany. Teraz tylko zwałować.
Trochę to jeszcze trochę masz siania tutaj. No.
Co ja, sąsiad?
No.
No ja mam kukurydzę do siania.
No. Kolejna seria i kolejna akcja. Chryste.
Mam, ku mam kukurydzę i...
Tutaj wszystko jest posiane.
i owies.
A tam kończę soję. Może to będzie lepiej sypanie na brzozówce.
I, I jeszcze chyba soję, ja też będę miał.
Mam nadzieję, że kukurydza będzie lepiej spanić na brzozówce.
Czekaj, tu będzie... A nie, ja soję, bo no... Mam jeszcze owies, kukurydza i soja.
Troszeczkę znowu nas tu nie było, brakowało, ale...
A właśnie, Ma Maciek...
Co?
Prawie się zderzyłem.
No widzisz.
E, ten... Teraz wczoraj, wczoraj tam, tam, znaczy w wiosce, gdzie ja chodzę do szkoły, był wypadek.
Ten kolega to gadałeś.
Nie, tam,
Przecież to...
no, jeden chłop chciał skręcać tam na blokowiska, a tam ktoś z B M W gnał tak sto dwadzieścia, no i wjechał w dziurę, skasował drzewo, yy, znaczy skasował drewniany słup o, z, z, wiesz, z linią wysokiego napięcia i dachował.
U mnie by, u mnie by po cały poszedł.
No, przy, gdzie przy, gdzie przy tym zrobił chyba pięć fikołków.
Wymaga wapna. Dobra, to się potem będzie wapnować.
O kurde, lagi.
No, sąsiad zdaje egzamin na szóstkę.
Sąsiad... Sąsiad może nie masz czegoś do rozrzucenia oborni... Znaczy tym... Gnojowicą.
Nie.
No bo ja tak trochę dużo tej gnojowicy mam. Chyba będę sprzedawał.
Coś? Na sto sześćdziesiąt cztery możesz obok ciebie wylać.
O, to mogę wylać. Miałem tego od zarąbania i... No miałem dwie, dwie, dwa, dwieście tysięcy litrów, no.
Ile beczek wywiozłeś tam?
A na to pole?
No.
To, wy, to wywiozłem... Yy, drugą beczkę wiozę. Moją.
Matka boska.
No i ta jedna twoja.
Ile twój siewnik miał motogodzin? Ma coś w ogóle na czystkami? Ty jaka...
Mój siewnik?
Ulala, no.
Trochę ma.
Wiem, że to taka szpecz... Ulala.
Ja chyba wiem, jaką samą zbierałem, że się tu kiedyś skupię.
No ja nie wiem, czy będę kupował sam zbierającą. W początku ja muszę kombajn kupić.
O, już mam pomysł. Zaciągnik.
Znaczy tak to ja kombajnu nie kupię, bo sprzedam inne sprzęty.
No właśnie, już mam podpisaną z tą umowę na koszenie zboża.
No właśnie. Jak się powiedziało A, to trzeba, to trzeba, to trzeba też powiedzieć B, no.
No, dominatorek musi poczaskać trochę motogodzin jeszcze. Ty, po odcinku zobacz sobie, jakie są promocje.
A trzeba.
Na odcinku nie...
Dobra.
Kurde, musieli już dwie godziny posiał.
No mój nie wiem. O kurde, Maciek.
No soko...
Laga miałem. W osobówkę, w osobówkę walnąłem kołem.
To jest...
<laughs>
No, można i tak.
Miałem laga, mnie trochę drogę ściągnąłem, szybko skręciłem i...
Kurde, ten klas chyba z tym sprzętem, co ja bym go chciał kupić. Może być za mały trochę. O ja pier...
A co, klasy u ciebie zostaje? Będziesz kupował klasa, ja?
Nie, nie, znaczy nie wiem, czy on zostaje. Będą testy jeszcze dwóch innych ciągników. Ale jakby został klas, to ciekawi mnie, czy on pociągnie taką jedną maszynę. Więc nie będzie za mały dla niej. No na razie klas jeden ciągnik, więc daje egzamin na razie.
Może mam John Deere'em tam podjechać.
Nie!
Za duży, co?
Nie ta seria na John Deere. No a innych można się pobawić John Deere. A mi się ten John Deere podoba.
Przepraszam. Wyślę, wyślę ten John Deere Makoni?
Tyle.
dwieście sześćdziesiąt.
O Boże, no sąsiad to...
No takiego mi przywiezie, ja chciałem dwustukonnego, no. Bo chciałem ogólnie szóstkę R-kę, ale że mi przywieźć takiego dużego, to inna sprawa.
To ja będę miał sto sześćdziesiąt pięć konny ciągnik, myślałem, że to dużo, a sąsiad wyjeżdża z grubej rury. A tylko na to pieniądze ma.
No na testy przyjechał. Jeszcze nie kupiłem. Wiem, widzę, wi-, wiem, widzę, że to nie nawozi, a po prostu chcę trochę gnojowicy zmarnować.
No Boże, to ja boję się pomyśleć, co tam robi.
Nie chcę, po prostu ja jeżdżę po, po polu tym moim.
Możesz mieć teraz to laga, ale ja muszę coś sprawdzić, bo mi to spokojnie da.
Znaczy, bo ja jeżdżę teraz na tym. Na tych trzech kawałkach tych małych, co ja mam je zaorane.
Spokojnie, zaraz nie będzie laga.
Nie, nie odczuwam na razie.
Chwała Bogu.
Po prostu sobie jeżdżę w tym polu całym, gdzie, gdzie dwa kawałki mają sto procent, a drugie nie.
Kurde, ona jest za duża. Aj, aj, aj.
Ogólnie to pole to jest chyba na moje najmniejsze teraz, co na nim teraz jeżdżę.
No chyba na mniejszy kawałku stoję się. <laughs> Ja ten rzepak jakiś chciałeś?
Jo, dwa pola.
Kurde, czemu to ma tyle pojemności? Aj, aj, aj.
A, bo w sensie teraz się zatankować, wtedy wywiozę ci tam na tamto pole.
Co będzie sąsiad robił na odcinku, jak będę nagrywał?
Kukurydzę siał.
O proszę.
Albo soję. Albo to i to. Zatrudnię pracownika na soję, będę kukurydzę siał. Jeszcze lepiej.
Swoim ciągnikiem, czy też jakieś testy będą jeszcze?
Nie, swoim. Tylko siewnik przyjedzie.
No widzisz, a ja na przykład się zastanawiam, czemu nie ma tego. I jestem z tego faktu niezadowolony.
Kurde, ale lag mi teraz wziął przy gospie.
Dobra, dodany jest tu ten mod.
Widzicie, gnoju też mam od zarąbania.
No już trochę mniej. Boże, zapomniałem, że tu krowy też mam.
Wie.
Jak tam moje krówki?
Weź, to ja mam więcej bydła temu.
No. Muszę w końcu wejść do tego moda i go...
A to karmienie zmniejszyć, jo?
Trafić. No, bo to jest katorga.
Jo, jak ja tu prawie siana nie mam.
No.
Ty, to ja wiem, nie, będę... Zastanawiam się, czy czasem nie zrobić tak, że jeden na jeden będzie siał, drugi będzie też siał, a trzeci będzie kosił.
No. A czwarty co będzie? Po, pojeżdżasz?
No nic. Czwarty stoi z paszowozem.
No i mój misterny plan nie wypali.
Jaki?
A miałem fajny sprzęt, który chciałem kupić.
Mhm.
Chyba, że... No dobra, to tylko ma zmienione opony. Dobra, on kijowo jest. Kurde. Miałem fajną zabawkę, którą chciałem kupić, ale...
Mhm.
No niestety chyba go nie, chyba tej zabawki nie kupimy.
No już osiemnasta minuta odcinka.
Ja idę szykować święty pod swój odcinek już.
No weź się nie tepaj przez chwilę. No Ma- Maciek!
Poczekaj, już. No przepraszam, no.
Chciałem zrobić, chcę, chcę zrobić screena, bo fajnie ciągnik jechał i zaczął zjeżdżać przez to, że ty coś screena. Chciałem sobie chudy <laughs> wyłączyć. Czy teraz mam w czerwcu egzaminy? Ciekawe.
Widzisz? Kukurydza będzie oporna, coś ci powiem sąsiadek wyrobi. A ja chyba mam więcej hektarów kukurydzy. Jak zwykle.
Wiesz, ja jeszcze nie wiem, czy będę... Nie wiem, ile ja chcę jeszcze siać kukurydzy, więc na pewno na tym jednym kawałku, ale czy jeszcze na jakimś, to nie wiem.
No ale...
Ty zawsze z tą kukurydzą przez... Ro, robisz dużo.
No.
A ja z rzepakami.
No widzisz.
Pamiętasz nizinę?
No. No to jest, ja nie mam co się odzywać, bo rodno to tak kukurydza i... O ja!
Co?
Opryskiwacz trochę zepsułem.
Mhm.
Polski, biarski, nówka sztuka. Trzeba uważać na niego. Bo Zetorek jak teraz jest klas na testy, to się odpoczywa przynajmniej.
No u mnie jak na razie wszystko odpoczywa. Ale ogólnie beczka fajnie się sprawuje.
No to się sąsiad cieszy. Ty, a co na tym polu będę chciał, jak ja jeszcze jedno pole...
Też kukurydza.
Ta, co jeszcze? Może soję kupię.
Rzepak.
Ta, no rzepak. Ty jest sąsiad dobry.
No co, masz te letni, znaczy letni, ten wczesny rzepak. Tylko, tylko w kwietniu już go się nie sieje, takiego sieje bardziej w mar marcu.
Spierdzieliłem, dobra. Soja, soja będzie tutaj, tam będzie soja. Tu sobie rzepaki dwa rosną. Właśnie, będę zobaczył jak mi rzepak, rzepak.
A ja już kończę twoje pole i nagrywać.
No widzisz?
Ale lagi mam.
Obserwuję swój rzepak, może dlatego, wiesz?
Nie patrz na ten żółty, zbyt mocny.
No.
I właśnie będę się zobaczyć, jak moje rzepaki tam wyglądają.
To co jeszcze? Co w kolejnym odcinku ciebie będzie? Czy już żniwa?
Chyba żniwa.
Bo ja na kolonii ja miałem żniwa pierwszy, nie?
No. A to tym miłym akcentem na tle Newhollanda, Valtry i John Deere'a będziemy kończyć ten odcinek z Wywozy Gnojowicy. Ze mną był mój sąsiad Maciek.
Cześć, cześć, witam, nara, elo.
Zapraszam na jego kanał i widzimy się w następnym, widzimy się w następnym odcinku.
O, oczywiście to się przyda.
Na razie, cześć!
Nara.